Witam kochane dziewczyny i chłopaki, tu ciasteczko. <laughs> Kochani, dzisiaj fryzura. Jak wiecie, w tym roku są bardzo, bardzo modne fryzury z wygolonym bokiem. Osobiście bardzo mi się to podoba, ale chyba nie miałabym odwagi, żeby sobie jednego boku wygolić. A po drugie, odrastanie tych włosów wyobrażam sobie, że no, musi być bolesne, bo będzie to różna, wiecie, długość ogólnie będzie nieciekawa przy odrastaniu. Kochani, ale tak jak wspomniałam, bardzo, bardzo mi się to podoba. Jest to fryzura świetna. Jeżeli ktoś ma fantastyczny styl i buzię do takiej fryzury, to jak najbardziej. Ja, kochani, tutaj troszeczkę oczywiście nie wygoliłam sobie boku, ale po prostu chciałam, żeby ten jeden bok był bardzo, że tak powiem, przyklackany, <laughs> jeżeli takie słowo istnieje. Kochani, jedna strona długa, natapirowana na bok, druga strona, tutaj mam Francuza zaplecionego i będziecie mieli okazję zobaczyć, jak ja tą fryzurę zrobiłam. Jeżeli Wam się podoba, to bardzo proszę kciuki w górę, jeżeli nie, to kciuki w dół oczywiście. No i bardzo Was proszę o komentowanie. Ja bardzo lubię sobie z Wami pogadać w komentarzach. Buźka, pozdrawiam, papa. Dobrze, kochani, a więc zaczynamy. Potrzebna nam klamra do włosów, tak żebyśmy mogły sobie nasze włosy ładnie spiąć. I spinam sobie praktycznie tutaj tylko górę, żeby mi nie przeszkadzała. Włosy są świeżo umyte, wysuszone. Następnie, kochani, prostownica i prostujemy sobie pięknie włosy, ale tylko końce. Ja mam prostownicę z firmy GHD. Bardzo często się mnie pytacie. Prostownica kosztuje strasznie dużo, ale ja już ją mam 5 lat i dalej jej używam. Także jeżeli macie ochotę sobie kupić profesjonalną prostownicę, to ja Was zachęcam właśnie do kupna GHD. Są to niesamowite prostownice do włosów. Szczególnie jak macie niesforne włosy, jak macie ich dużo, nie błyszczą się. Ta prostownica jest po prostu rewelacyjna. Także jak widzicie, ja ich nie prostuję u nasady, tylko same końce. Następnie, kochani, prostuję sobie dalej. Dlaczego nie prostuję ich przy nasadzie? Po prostu dalej chcę utrzymać dużą objętość włosów. Nie chcę, żeby one były uklapnięte. Ja je wysuszyłam na szczotce, także jak widzicie, one nie są pofalowane.
Ostatnio komentowaliście, jak bardzo już mi włosy urosły. Sama jestem zdziwiona, a tyle razy je obcinałam, kochani. Dalej zapuszczam. Cały czas mnie korci, żeby się obciąć, ale mówię nie, no będę zapuszczać. Dobrze, koniec prostowania. Tej strony prostować nie musimy. Teraz, kochani, przeczeszcie sobie włosy jakąś byle jaką szczotką i zobaczcie, jak najlepiej wyglądacie na bok. Czy chcecie mieć przedziałek bardziej bardzo na bok, wiecie, tak odtąd. Ja ogólnie lubię, tutaj mam takiego suchego wilka i ogólnie lubię, jak włosy mi idą na bok mniej więcej odtąd. O. Mniej więcej odtąd. Całe włoski tutaj spinam. W ten sposób przejeżdżam palcem i spinam. To chcę zatrzymać na później. Gdzieś tutaj miałam małą klamrę. O, tak, żeby nam nie przeszkadzały. I uwaga, uwaga, co robimy? Mniej więcej tak odtąd zaczniemy. Bierzemy nasze włosy i tapirujemy u nasady. Możecie użyć troszeczkę sprayu do włosów.
W ten sposób, jak widzicie, mamy wszystko na bok. Ogromna wela. I teraz, kochani, weźcie sobie szczotkę z naturalnym włosiem i sobie to wszystko pięknie przeczeszcie. W tym samym czasie sprayując lakierem do włosów. Tak, żeby żadnych kołtunów nam nie było widać. W ten sposób. Dobrze, następnie, kochani, zajmiemy się tą stroną. Tą stroną i tyłem. Zacznę od tyłu. Tył także troszeczkę musimy natapirować. Tak, żeby, wiecie, wszystko miało ręce i nogi. Pięknie sobie wygładzamy. O! Kochani, teraz się zajmiemy bokiem. Tutaj robimy sobie Francuza. A więc tak, bierzemy sobie cienkie pasmo włosów. Dzielimy je na trzy, tak jak robimy warkocza. I uwaga, raz, dwa, raz, dwa i dokładamy włosów z tej strony. O ile się nie mylę, to się chyba nazywa kłos. Nie, Francuz. Tak, Francuz. Kłos inaczej wygląda. Dokładamy z tej strony. Można się tu nieźle pomylić, kochani, bo już mam tu tyle pasemek. Uwaga. I dokładamy. Starajcie się, aby to było po prostu bardzo, bardzo mocno chwycone, bo ten warkocz może, szczególnie jak macie śliskie włosy świeżo umyte, on Wam się może nie trzymać. I dokładamy z tej strony.
Tak, kochani, w ten sposób moje włosy już tutaj są za krótkie, żeby je zapleść ładnie. I teraz tak. Możecie ogólnie podzielić sobie i to całe pasmo zapleść. Oczywiście będzie to sprawa trudna do wykonania samemu, ale fajnie by było, jakby wasza mama, babcia, ciotka, koleżanka, ktokolwiek wam pomógł to zapleść. Biorę wsuweczkę i chowam tego warkocza pod moje włosy. Wiecie, teraz są bardzo na modzie takie fryzury właśnie z jedną stroną wygoloną. No po co tu się golić, jak możecie sobie ładnie, pięknie wszystko zapleść? Włosy dalej mieć na głowie i ładnie wyglądać. Pięknie sobie pod uchem wszystko wepnijcie, tak żeby Wam się pięknie trzymało. Teraz tak. Tutaj sobie włosy przeczesujemy z tyłu, żeby nam ten warkocz pięknie zasłoniły. Wsuweczki musimy pięknie pochować. Najlepiej jest krzyżować, kochani, wtedy one się długo trzymają, te nasze wsówki. O! Ło, ale będę miała rozczesywania później. Tutaj sobie jeszcze troszeczkę dotapiruję. No kochani, fryzura jakby nie było jest skończona. Co ja Wam mogę polecić, ponieważ ta strona, jak widzicie, wygląda jakby była wygolona. Jest bardzo, bardzo ciasna, wygląda bosko. Bardzo fajne wykonturowanie swojej buzi, ponieważ ta strona będzie bardzo fajnie uwidoczniona i chcecie tą stronę wyszczuplić, znaczy się, chcecie, żeby to wyglądało ogólnie tak samo, ale polecam troszeczkę bronzera. Tutaj koło ucha nie zapomnijcie sobie nałożyć troszeczkę podkładu na ucho, jeżeli podkład nosicie.
Delikatnie sobie wyszczuplam tą stronę. Oczywiście drugą tak samo. I teraz, kochani, co Wam jeszcze mogę polecić? To, kochani, jeżeli fryzura z pazurem, no to jakieś kolczyki z pazurem. Ja tutaj mam takie kły zielone. Zakładam kły zielone. Tak, całość, kochani, spryskuję lakierem. A czemu nie? Z dość daleka taka mgiełka lakieru. Jeżeli tu widzę, mi tu coś odstaje, nieładnie wygląda, przeczesuję pięknie. Takie szczotki są właśnie fajne, bardzo fajne do wygładzania. No i kochani, już Wam się pokazuję. A więc tak, bok, drugi bok i tył. No i tyle, kochani. Fryzura w 10 minut, a jak czadersko wygląda. Buziaczki, kochani, mam nadzieję, że Wam się podoba. Pozdrawiam wszystkich, papa.